Cześć, tu Janek Jarząbek z LTT. Aktualnie dysponujemy oprogramowaniem grandMA3 on PC w wersji 1.1.4.2. W tym odcinku zobaczycie nowe możliwości interakcji pomiędzy linią komend a podglądami systemu grandMA3. Interakcja linii komend z podglądami 3D, DMX, Fixture oraz Sequence. W systemie grandMA3 możemy wprowadzać komendy, polecenia do linii komend, a następnie interaktywnie zaznaczać obiekty w różnych widokach i na przykład chociażby nadawać wartości. Spróbujmy jako pierwszą interakcję wykonać nadawanie jasności pomiędzy linią komend a podglądem 3D. W naszą linię komend możemy wpisać wartość, na przykład add 100, a następnie zaznaczyć w moim podglądzie 3D reflektory, które chcę zapalić. Wartość została poprawnie nadana. Kolejną interakcją może być interakcja z podglądem DMX. Spróbujemy teraz wybrać z linii komend komendę park, a następnie zaparkować kilka dimmerów. Zaparkować to znaczy zablokować daną wartość DMX-ową. Wtedy nie mamy już nie będziemy mieli wpływu wtedy już na jasność tego reflektora z poziomu programera. Zapalmy więc ponownie kilka naszych urządzeń, na przykład add 100 i wybierzemy pierwsze trzy lampy. Teraz w linii komend mogę wpisać komendę park. Mogę również użyć twardego przycisku. W tym przypadku będzie to dwukrotne wciśnięcie przycisku pauza. Dwa razy pauza oznacza park. Mogę też użyć skrótu klawiszowego Ctrl P. Pierwsze wciśnięcie pauza, drugie wciśnięcie park. Następnie mogę w podglądzie DMX-owym zaznaczyć reflektory, które chcę zaparkować. Zaznaczę pierwsze trzy. Widzimy, że kolor tła dla wartości został zmieniony na kolor niebieski. Ten sam kolor możemy znaleźć też w podglądzie Fixture Sheet. Będzie to oznaczało zawsze, że urządzenia zaznaczone właśnie niebieskim markerem są zaparkowane. Czyli widzimy w tej chwili wartość 0, ponieważ w programerze nie są wysterowane te urządzenia. Aby zobaczyć nasz output, musimy przewinąć się tutaj na podgląd DMX i wtedy widzimy, że na wyjściu jest wartość 100%.
Aby wykonać funkcję unpark, musimy wprowadzić oczywiście to polecenie do linii komend. Dwukrotne wciśnięcie przycisku Go Plus daje komendę unpark. Możemy również użyć skrótu klawiszowego Ctrl G. Pierwsze wciśnięcie Ctrl G to Go Plus, drugie unpark. Mogę teraz zaznaczyć na przykład tym razem na podglądzie Fixture Sheet reflektory, które chcę odparkować. Widzimy, że operacja została poprawnie wykonana. Przełączymy się teraz do podglądu Sequence Sheet, który znamy już oczywiście z naszych poprzednich filmów o sekwencjach. Podgląd Sequence Sheet zawiera w sobie tryb Track Sheet, w którym mogę podglądać wartości poszczególnych parametrów. W tym wypadku mam spatchowane zwykłe dimmery, więc mam oczywiście podgląd tylko na parametry dimmera. Zapisałem tutaj prostą sekwencję składającą się z 10 cue. Spróbujemy teraz dokonać modyfikacji, dopisać reflektor w miejsce, w którym nie świeci. Tak więc mogę zaobserwować, że mój kanał piąty nie jest na przykład zapalony w cue pierwszym, a chciałbym go tutaj dodać, używając właśnie interakcji pomiędzy linią komend a podglądem Sequence Sheet w trybie Track Sheet. Wybiorę więc mój kanał, Channel 5, nadam jasność at 100, please. Teraz oczywiście mogę użyć przycisku Store i tutaj na moim widoku mogę wskazać, do którego cue chcę dopisać mój reflektor. Wskażę cue pierwsze. Wybierzemy na razie tryb Cue Only, ponieważ chcemy, żeby był zapalony tylko w pierwszym cue, nie chcemy, aby wartość była w tym wypadku śledzona. Wybierzemy Merge, czyli oczywiście dołącz. I widzimy, że udało się dopisać reflektor piąty na 100% w cue pierwszym. Cofnę teraz moją operację. Możemy zrobić dokładnie to samo. Ta wartość jest teraz tutaj cały czas wysterowana. Mogę użyć oczywiście store, jeszcze raz cue pierwsze. Klasycznie wybrać merge. Wtedy widać, że wartość jest potem śledzona do kolejnych cue. Tracking jest bardzo szerokim tematem, więc na pewno będziemy go poruszali w kolejnych filmach. Tutaj taka po prostu namiastka możliwości. Czyli właśnie chodzi o tą interakcję.
Możemy również oczywiście wykasować cue za pomocą interakcji, czyli w linii komend mogę wpisać delete, następnie wybrać cue, które chcę skasować, na przykład cue 10. Klikam raz krótko i cue już zostało skasowane. Zostało nam tych cue w tej chwili 9. Możemy sobie również wyobrazić, jak ciekawą funkcjonalnością będzie właśnie interakcja między command line'em a tymi wszystkimi podglądami w sytuacji, gdy na przykład będziemy mieli do czynienia ze zdalnym sterowaniem. Będzie to nam znacznie mogło ułatwić i przyspieszyć pracę na scenie. W kolejnych odcinkach nowe funkcje systemu grandMA3. Zapraszam.